Hej, witajcie w kolejnym odcinku na dzisiaj. Właśnie robię właśnie podobne do tego, że narysuję tu, a to, że jest wyklejona. Więc dobra.
Kuba, rób tak, pamiętaj, żeby nie było twojej... Na razie nic nie było widać, żadnych twoich ust, nic.
Okay.
Tylko twoje ręce. Tu będzie statua wolności.
Mamy właśnie być Statua Wolności i Wolności, a to jest Mini Empire State Building!
Wolnościa. A jest ciszej. No a tu jest duży gigant.
Mini Empire.
Do dołu.
Duży gigant to jest.
Dobrze, tylko brodę było widać.
No okej.
Więc to dobrze. Do brody może być. I twoją bluzkę, ale to... Buzia, nos.
No okej.
A jak chodzi o oczy, prawda?
No dobra. Właśnie
I tak przez sekundę nikt nie zobaczy. Nie zobaczy nikt. Nie zrobi.
i tak właśnie zrobiłem jeszcze kawałek Empire State Building, ale on nie będzie potrzebny.
I tu jest wielki ba!
I am the Chrysler Building, zostaw ten Chrysler.
To jest statua.
Statua Wolności to jest...
Przywitaj się z moim palcem.
Hello.
Pink, pink. Oj, poleżało i leży.
I Empire State Building, który zabrałem.
A tu pokazałeś to, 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 to.
To jest Chrysler Building.
A, no to nie pokazałeś.
Pokazałem. Dobra. Dobra, to teraz zaczynamy. Teraz zaczynamy wklejać.
Było widać papieros.
To dobra, to właśnie ten, kleimy.
Dobra, dobra.
Teraz jeszcze później. Okej, właśnie nakleiliśmy to. I teraz będziemy...
Jak mu się dziwnie ten telefon.
Jeszcze to trzeba nakleić tą część, więc dobra.
A niedługo spanie.
Klej, Kuba.
Szybciej.
Klej, Kuba, kamera na ciebie patrzy. Było cięcie już. Jesteśmy, Kuba, na kleju. Prawda, Kuba?
Tak, już tak.
Jezus.
Okej, dobra, teraz tu trzeba nakleić coś, no.
To nie widać. Widzę tylko ręce. Dobra, pauza? Czy jeszcze nie?
Dobra, pauza. Dobra.
Dobra.
Już?
No tak, dawno.
Okej, właśnie zrobiłem. Nakleiłem Chrysler Building, ale trochę się nie mieści na kartce.
O nie, za duży kłopot.
No za dużo.
Ale nie teraz, to już ciszę.
I teraz musimy być.
Teraz bądźcie cicho, bo ja oglądam wideo.
I teraz oczywiście, no, będziemy robić tu Empire State Building.
Dobra, pauza.
Okej, tak wygląda zrobiony produkt, po prostu zrobiony ten. Następny odcinek to będzie z San Francisco albo innej i następny odcinek pojawi się dzisiaj o moich rysunkach. Więc pa pa!